Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam y, jeden z moich ulubionych samochodów, czyli Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy generacji dziewięć dziewięć siedem. Samochód jest z dwa tysiące ósmego roku, kupiony oczywiście przez nas osobiście w Japonii. Gdzieś tam nawet we wcześniejszych odcinkach pokazywaliśmy, jak przyjechał do nas prosto z portu. Uwielbiam G T trzy, wszystkie, wszystkich generacji, ale uważam, że generacja dziewięć dziewięć siedem jest najciekawszą generacją, jeśli chodzi o dziewięć dziewięć trzy i w ogóle dziewięćset jedenaście, bo łączy w sobie tradycję i nowoczesność w najlepszym wydaniu, dlatego że dużo jeszcze takiej analogowości, takiego męskiego wozu. No też ostatnia G T trzy, która była tylko i wyłącznie ze skrzynią manualną. Dopiero od generacji dziewięć dziewięć jeden była skrzynia P D K. Układ kierowniczy, jeszcze taki w pełni hydrauliczne wspomaganie i tak dalej. No czuć tutaj taki męski, analogowy wóz. Nie jest to wersja R S, tylko zwykłe G T trzy, które moim zdaniem idealnie łączy właśnie użytkowość z, ze sportem, bo tym autem można jeździć jako daily na co dzień. I potwierdzam, bo latem pojeździłem tym troszeczkę, bo yy, zarejestrowaliśmy to. No i stwierdziłem, że troszeczkę pojeżdżę. No i tak troszeczkę pojeździłem, że jak już w nią wsiadłem i była pogoda, to nie mogłem z niej wysiąść i nakręciłem chyba z sześć tysięcy kilometrów, więc dosyć dużo. Nawet byłem kilkukrotnie w trasie, gdzieś tam na Dolnym Śląsku i tak dalej. Auto genialne do jazdy na co dzień i w trasy wszędzie. Wcale nie jest zbyt twarde. Jak ktoś lubi sportowe wozy, jest super. Ja jestem zakochany w tym samochodzie, w tej generacji. No i właśnie, nie jest R S-em, czyli stricte autem na tor, ale po torze można naprawdę też poszaleć i później z tego toru wrócić na kołach w stosunkowo komfortowych warunkach. Egzemplarz ten jest yy, bardzo fajny, bo jest zadbany, jest oczywiście bezwypadkowy, cały w oryginalnym lakierze i tak dalej. Nie muszę go już zachwalać, bo już jest sprzedany. <laughs> Nie o tym. Bardzo trudno znaleźć teraz już G T trzy, która właśnie nie ma żadnych przygód za sobą i jest zadbana. Aktualnie ten egzemplarz ma przebieg, już Wam dokładnie mówię, pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów.
Chyba miała około czterdziestu ośmiu, jak ją sprowadziliśmy. Yy, no i co? Zrobiliśmy pełny serwis u naszych przyjaciół w dziewięćset jedenaście Garaż Łomianek. Przy okazji pozdrawiam. Samochód kompleksowo przygotowany. Yy, z fabryki wyszedł na czarnych kołach i na takich możecie go kojarzyć z jakichś naszych poprzednich odcinków, czy tam relacji na Insta. A został sprzedany dosłownie kilkanaście dni temu. No i nowy właściciel zażyczył sobie, że chce mieć koła w kolorze srebrnym, więc tak też uczyniliśmy. Zostały przelakierowane na srebrno zgodnie ze sztuką, już są zamontowane. Auto jutro wydajemy. Auto jest świeżo po myciu, jeszcze jest ten nalot, którego nie lubię na tarczach hamulcowych. Zaraz się też tym zajmiemy. No i uważam, że w tej konfiguracji też dobrze wygląda. dziewięćset jedenaście zawsze dobrze wygląda, nieważne jakie ma koła, byle były oryginalne. Moim zdaniem najlepiej na takich wygląda. Komplet nowych cztery S-ów też dostała. trzysta pięć na trzydzieści na dziewiętnaście. Kawał szerokiej gumy. Czemu cztery S, a nie Cup dwa? No właśnie dlatego, że chciałem to auto potraktować jako daily. No i na Cup dwa wiadomo, że rano wyjeżdżasz, ta opona jest niedogrzana, jest problem z trakcją, spadnie deszcz, to już jest sraczka, czy dojadę, czy mnie obróci, a na cztery S-ie można po drogach publicznych fajnie pojeździć, a nawet jakiś tam okazjonalny wypad na tor też jest ok. To auto w ogóle nie jeździło w zasadzie po torze, no bo troszeczkę było go szkoda. Na tor mamy inne zabawki na szczęście, więc nie trzeba było się tym wyżywać. Oczywiście wlew paliwa tutaj, rozłożenie masy i tak dalej. W dziewięćset jedenaście zbiornik paliwa jest tutaj i powiem Wam, że tu w tej generacji jeszcze czuć faktycznie różnicę, czy jedziemy z pustym, czy z pełnym bakiem. Jak się go zatankuje do pełna, inaczej ta masa jest, ten balans się jednak, to wszystko się inaczej zachowuje i szczególnie w zakrętach i to tutaj czuć. Już od tych pierwszych dziewięćset jedenaście, od sześćdziesiątych lat zawsze, zawsze był ten <laughs> temat, że trzeba odpowiednią ilość paliwa zatankować, jeśli chcemy mieć taki balans, a nie inny auta i to dalej tutaj działa. Im nowsza generacja, tym mniej się odczuwa takie niuanse. Dlatego ja kocham właśnie dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, bo czuć jeszcze takiego starego ducha inżynierii właśnie w tej, w tej generacji. Te nowsze oczywiście są szybsze, może piękniejsze dla niektórych, może nie. Na pewno sporo urosły, też na szerokość, to też widać po wnętrzu, bo tutaj jest tak dosyć wąsko, dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden już jest zdecydowanie szersza. Wiadomo, że na torze kręci lepsze czasy, może już mieć skrzynię P D K i tak dalej, i tak dalej, natomiast ja lubię Klasykę. Przejdziemy do wnętrza, bo jest tu równie ciekawie. Oczywiście fotele są te standardowe, sportowe, nie są tutaj kubełki. Co do jazdy na co dzień jest ok, bo jest wygodniej, wygodniej się wsiada, wysiada. Szczególnie jak ktoś ma taki brzuch jak ja. Pozycja za kierownicą jest wzorcowa. W Sèvres pod Paryżem powinno stać takie auto jako właśnie wyznacznik idealnej pozycji za kierownicą. Nie ma lepszego auta niż Porsche dziewięćset jedenaście, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą. To jest moje prywatne zdanie. Fotel na maksa w dół, kierownica w idealnym miejscu, dobrze wyprofilowana, nie położona jak w starze, tylko prawie tutaj pionowo. Naprawdę się tutaj człowiek czuje tak, że no ja tutaj już mogę zostać, także dzięki na razie. Nie, jeszcze Wam powiem o skrzyni biegów, bo to jest coś niesamowitego. Skrzynia biegów, oczywiście sześciobiegowy manual, ale skok tej skrzyni biegów to też odróżnia G T trzy od innych dziewięćset jedenaście i między innymi to też pokazuje, dlaczego dziewięćset jedenaście G T trzy w zakupie jest w zasadzie dwukrotnie droższa od zwykłej dziewięćset jedenaście Carrery dwa na przykład. Zobaczcie na pracę tego lewarka. Mówię tu o skoku, o precyzji. Jest po prostu coś niesamowitego. Rasowa wyścigówka. Jak jedziemy, przedliftowa generacja ma silnik trzy sześć, który kręci się do ośmiu czterysta. <laughs> No i to jest symfonia. Tak powyżej pięciu, pięciu i pół tysiąca obrotów. To jest nie do opisania, co się dzieje. Dźwięk jest taki, że chce się cały czas więcej, więcej, coraz więcej. Wydaje się, że w normalnym aucie już kończy się ten zakres obrotów, powinniśmy wbić kolejny bieg z dwa na trzy na przykład, a tutaj dopiero zaczyna się impreza. Tu się zaczyna impreza i to gruba impreza, bo cały czas to auto jedzie i tej mocy wcale nie brakuje, wręcz przeciwnie, w tych górnych partiach obrotów aż do samej odciny. No, wrażenia są takie, że nawet jak o tym mówię, to znowu mam gęsią skórkę. No i przepinamy te biegi, bardzo krótki skok, zdecydowanie mocno trzeba to zrobić, właśnie jak w autach wyścigowych. I to jest, uważam, najpiękniejsze, to daje bardzo dużo emocji. I nawet jak jedziemy gdzieś na jakieś nudne spotkanie biznesowe, ale jedziemy tam G T trójką, to na to spotkanie wchodzimy cały, cali w skowronkach. I to jest piękne w tych samochodach, że pozwalają zapomnieć czasami o trudach dnia codziennego i dają kupę radochy z jazdy. Kierownica cała w alkantarze, to też fajne odczucia daje. Dobrze jest jeździć w rękawiczkach, chociaż jak ktoś jeździ na co dzień w rękawiczkach skórzanych czy jakichś sportowych, no to też wygląda trochę jak idiota. Miejsca z tyłu jest sporo na jakieś bagaże, bo nie ma klatki. Oczywiście to auto jest zarejestrowane na dwie osoby, bo zwykła dziewięćset jedenaście jest czteromiejscowa i te tylne miejsca oczywiście są dla ludzi bez nóg bądź dla dzieci. Dobra, pokażemy jeszcze silnik, aczkolwiek co tu pokazywać, bo od góry nic nie widać, bo oczywiście mamy sześciocylindrowego boksera wolno ssącego.
Moc czterysta piętnaście koni w przedlifcie. Niby dużo, niby mało, ale ta moc jest, moim zdaniem, ja to mówię, że te konie są lepszej jakości w Porsche, szczególnie w G T trójkach, zupełnie inaczej oddawana jest ta moc. No i na tych właśnie wysokich partiach dźwięk, doznania i to, jak ta moc jest oddawana, jest niebywałe. Klasyczne G T trójkowe skrzydło. No i te centralne dwie końcówki wydechu. Yy, mamy tutaj taki przycisk sport, który powoduje, że klapy w wydechu się otwierają. Jest yy, no, dużo ciekawiej. Jest tu fabryczny układ wydechowy i to jest jedno z niewielu aut, w którym twierdzę, że nie ma potrzeby montowania akcesoryjnego jakiegoś układu bądź budowania głośniejszego, bo nie potrzeba, naprawdę. Jeździłem tym autem, więc wiem, co mówię i w tym trybie nie sport jest naprawdę stosunkowo cicho i fajnie, jeśli można to mówić, że jest cicho w aucie sportowym. Ale jak wciśniemy przycisk sport, to jest hu, hu, bardzo ciekawie. I nawet ja, fanatyk bardzo głośnych wydechów, dźwięków i tak dalej, no to jak jechałem do Wrocławia S osiem, to nawet czasami wyłączałem ten przycisk sport, bo było jednak, no było tak, że się nie dało przez telefon, przez zestaw głośno mówiący rozmawiać na seryjnym wydechu, więc to jest też fajne. No dobra, jak jesteśmy przy wydechu, to na chwilę wam odpalę. No, już ostatni raz posłuchamy. Tylko muszę znaleźć kluczyk. Wąski mi go dawał, ale już go gdzieś zgubiłem. A może zostawiłem w biurze. Mamy tak dużą halę, że szybciej jest zadzwonić do Wąskiego niż do niego iść. Co ja zrobiłem z kluczykiem?
Halo.
Wąski?
No.
Dawałeś mi kluczyk od G T trójki?
Tak.
No bo go nie mam. Z- Zobaczysz, czy jest w biurze? Jesteś tam?
Tak, no.
To zobacz, czy nie zostawiłem na biurku.
Kurwa, przepił klucz.
Moglibyśmy go nie gubić, bo jutro klient auto odbiera o siedemnastej.
No mam.
O, a nie chciałoby ci się przyjść?
To idź, spotkajmy się w połowie.
No dobra, widzę cię. No właśnie, dobrze, że jest. Dzięki. Jest. Kluczyk do szczęścia. Odpalimy najpierw na zamkniętych klapach, bez, przy, bez przycisku sport.
Już jest ciekawie. A teraz naciskam magiczny przycisk. Oho, już się robi coraz ciekawiej. Niech auto sobie chwilkę pochodzi. Nie jest rozgrzane, więc nie chcę go tu pałować na zimnym. Tym bardziej, że już jest sprzedane. No i dźwięk jest, kurczę, no ten bokser sześciocylindrowy naprawdę ma taką charakterystykę pracy, ten dźwięk, to wszystko. No ja to mam od razu ciary, jak to słyszę. I pracuje też zupełnie inaczej niż, niż zwykły silnik od Porsche, nie G T trzy. Yy, naprawdę robi robotę i też tak jak widać, o, ten przycisk sport dużo daje. Raz otwieramy, o, troszeczkę gazu dodam. dwa i pół tysiąca obrotów, a wyobraźcie sobie, co się dzieje, jak jest osiem czterysta. <laughs> Dobra, nie chcę go tutaj pałować niepotrzebnie. E, jak będziecie chcieli, to nagramy dla Was jakiś filmik, jak już będzie sezon, będzie lato, będzie jakaś kolejna G T trójka, to na pewno nią pojeździmy i coś nagramy, bo uważam, że warto to pokazać i warto też pokazać na tyle, na ile się da, oczywiście na ramach YouTube'a dźwięk, a wiem, że zawsze jest problem z dźwiękiem, z oddaniem tak genialnego dźwięku w jakimkolwiek filmie, ale trzeba próbować. Jeszcze jedną rzecz mogę Wam pokazać. Otworzymy bagażnik. Oczywiście mógłbym tutaj robić testy trzymetrowców czy iluś tam metrowców, yy, powiedzieć, ile yy, bagaży się mieści do bagażnika, ale kogo to obchodzi? Tu się liczą emocje. Mogę Wam tylko tyle powiedzieć, że można na weekend z żoną wyjechać i spokojnie się dwie kabinówki tutaj mieszczą. Aha, już mi zabrali wszystko z bagażnika. No to Wam nie pokażę. Wszystko mi dzisiaj zabierają. Dobra, chyba Wam pokażę, bo chyba tu są. Tak. Jeszcze jako ciekawostka powiem Wam, że jak ją rejestrowałem, to się zastanawiałem długo nad numerem rejestracyjnym, czy robić indywidualne tablice, czy nie, bo zawsze jest taki dylemat. Dla mnie to jest takie trochę kiczowate te indywidualne blachy, bo tak auto się bardzo rzuca w oczy. No ale umówmy się, G T trójka i tak się rzuca w oczy. Eee, I okazało się, że w województwie mazowieckim jest jeszcze jeden slot na rejestrację G T trzy, bo jest tam od W zero do W dziewięć. No i proszę bardzo, taką blachę miało to auto W dziewięć G T trzy. Nowy właściciel pochodzi z Wielkopolski. Teraz właśnie od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego zmieniły się przepisy, że można sobie zachować tablicę, nawet będąc w innym województwie. Zobaczymy, jaką podejmie decyzję. Ale jakbyście widzieli na tych blachach yy, szybki czarny samochód, to możecie wiedzieć, skąd pochodzi, chociaż i tak będzie wiadomo, skąd pochodzi, bo są nasze już chyba powoli kultowe ramki tutaj. Obecnie też ceny powariowały. G T trójek, w ogóle dziewięćset jedenaście, jak i wszystkich samochodów. Cena obecnie na Co mamy? Luty. Luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Cena ładnej, zadbanej G T trzy bezwypadkowej oscyluje w okolicach pół miliona złotych w górę. Zobaczymy, co będzie za rok, dwa. Myślę, że będzie sporo wyżej i moje przewidywania są takie, że ona w zasadzie już dogoniła, a pewnie za rok, dwa przegoni cenowo yy, następczynię, czyli generację dziewięć dziewięć jeden, bo uważam, że generacja dziewięć dziewięć siedem, mówię to w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego, będzie jednym z ciekawszych aut w nadchodzących dziesięciu do dwudziestu latach i będzie mega zajebistym klasykiem, więc jak ktoś ma możliwość i wie, gdzie jest ładna do kupienia, to niech się nawet chwili nie zastanawia. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.